No widać Mikusi. Tak się cieszy Micha.
No spławik.
Na spławik znowu siadł. I taki sam rozmiar. To tak samo.
Płoć teraz. Tak? Tak.
Tak. Ale ładna.
Nie, daj mi ten podbierak, bo mi szkoda tej ryby.
Już.
Zostawię.
Weź sobie podbiera koło siebie, dziadu jeden.
Chciałem, ale muszę go skrócić trochę.
Trzymaj. No Bartkowi podeszły. Fajnie.
Bo łowić to trzeba umieć.
Bo łowić to trzeba umieć. No, ładna płoć. Brawo ty.
Brawo ja.
I to fajnie, że na spławik właśnie się nawiązał.
Zobacz, jak delikatnie wpięta, patrz.
Za dolną?
Nie. Ale dziwne kolory mają te ryby tutaj, nie?